dwunastego stycznia około godziny siedemnastej trzydzieści zmarł ksiądz prałat Zbigniew Tracz. Miał pięćdziesiąt dziewięć lat, w tym trzydzieści trzy lata kapłaństwa. Z udziałem biskupa Legnickiego jaworzanie pożegnali wieloletniego proboszcza, honorowego obywatela miasta Jawora.
Zgromadziliśmy się przy trumnie z ziemskimi szczątkami księdza prałata Zbigniewa, proboszcza długoletniego przez szesnaście lat tej parafii. Zgromadziliśmy się, by dziękować Bogu za Jego życie, Jego posługę kapłańską, Jego pracę w tej wspólnocie. I po to także, by prosić Boga o miłosierdzie nad wszystkim, gdzie w życiu księdza Zbigniewa były jakieś braki. Stajemy przed Bogiem świadomi tego, że wszyscy jesteśmy ułomni. On daje nam swego ducha, byśmy pozwalali się Jemu przenikać i być Jego sługami, oddawać siebie w Jego ręce. Śmierć jest ostatnim aktem naszego oddania. I z taką świadomością, sercem wdzięcznym, ale jednocześnie przepełnionym bólem i modlitwą o miłosierdzie, stajemy, by sprawować tę świętą tajemnicę Paschy Jezusa Chrystusa i Paschy naszej.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym został mianowany proboszczem parafii pod wezwaniem Miłosierdzia Bożego na Przyrzeczu w Jaworze. Za owocną pracę duszpasterską biskup legnicki Tadeusz Rybak nadał księdzu Traczowi tytuł prałata. Ksiądz proboszcz otrzymał również tytuł honorowego obywatela miasta Jawora. Rada Miejska chciała w ten sposób uhonorować troskę księdza Tracza o lokalną społeczność. Ksiądz Zbigniew był głównym organizatorem letniego wypoczynku dla dzieci. Był też organizatorem wielu imprez charytatywnych. Współpracował z przedsiębiorcami na terenie miasta i powiatu, od których udawało mu się pozyskać cenne nagrody do loterii fantowych. Z jego inicjatywy przy parafii powstał zespół muzyczny, grupa teatralna, chór parafialny i grupy sportowe.